FPS-ów.
W tunel może lepiej.
To lecimy. To sobie lecimy, później dobiegniemy tu.
Jak ci obok, kurwa, nas nie rozjebią.
Ale mam kurwa lagi. Kurwa tragedia. Nawet muzyka mi się tnie.
Za tobą, Michał.
No lagu.
Jest jeszcze jeden z tyłu? Jeszcze jeden jest, tylko ja nie wiem gdzie.
Tu, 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 tu. Dobra, to nie żyje.
O, laska ta spierdoliła gdzieś. Nie widzisz jej z tymi trackerami?
Nie.
Kurwa, Siri się odpaliła, jaki debil.
Uważaj, czekajcie tu, bo ona będzie chciała zabrać.
To ona była mną, czyli teleport sobie pewnie jebnęła gdzieś czy coś.
Tak, ale będzie wracała się, żeby zabrać tych.
No, pewnie tak.
Pilnuj tam za nimi.
Jakie mam lagi, co jest?
Może być tam, gdzie ty jesteś. Ta, jest tam. Skocik, trzymaj się!
Nie mogę się trzymać, bo mam... Kurwa, pokaz slajdów.
Nice.